Jeśli deszcze w maju, wszystko rośnie jak w gaju. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Dość deszczową aurą. Deszcze w ogrodzie to oszczędność czasu i często pieniędzy w związku z podlewaniem. Dobrze nawodnione krzewy owocowe będą lepiej zawiązywać owoce, dzięki czemu można się spodziewać obfitszych plonów. Z drugiej strony sprawdźmy, czy nie należy osłonić lub schować pod zadaszenie wrażliwszych roślin, żeby nie ucierpiały w czasie ulewy lub przedłużających się opadów. Do takich wrażliwych roślin można zaliczyć na przykład surfinie i inne kaskadowe petunie, którymi zaczynamy już dekorować balkony i tarasy. Zachwycające o tej porze są kwiatostany kalin koralowych. W odmianie roseum przypominają mniejsze białe kwiatostany hortensji. Jest to jedna z najbardziej dekoracyjnych odmian kaliny. Krzew dorastający do trzech do czterech metrów wysokości, który ozdobny jest również jesienią, kiedy liście pięknie przebarwiają się na bordowo. O tej porze zjawiskowo kwitną też orliki oraz czosnek, w tym przepiękny czosnek ozdobny. Zaczynają kwitnąć kosaćce, czyli irysy. Na rabatach robi się coraz bardziej kolorowo. I nadal możemy dosadzać jeszcze rośliny cebulowe i bulwiaste, kwitnące latem i jesienią, takie jak na przykład dalie czy mieczyki, oraz wysiewać kwiaty jednoroczne, takie jak na przykład cynie, aksamitki, słoneczniki czy kosmosy. W warzywnikach kontynuujemy zbiory przedplonów, między innymi szpinaku, rzodkiewek, szczypioru cebuli czy sałaty. Kontynuujemy też majowe wysiewy warzyw bardziej ciepłolubnych, między innymi fasoli, fasolki szparagowej, kukurydzy, ogórków, patisonów, cukinii i dyni. Nadal nie jest za późno, żeby rozpocząć też uprawę warzyw, które można było wysiewać wcześniej, takich jak na przykład kalarepa i inne warzywa kapustne, rukola i inne warzywa liściowe, czy buraki i późna marchew. Jeżeli mamy pewność, że chłody w naszym rejonie już na pewno minęły, możemy posadzić na zagonach rozsady pomidorów, papryki i innych warzyw psiankowatych oraz ogórków, cukinii i dyni oraz innych warzyw dyniowatych. W dalszym ciągu sadzimy też rozsadę pora, sałaty, selera czy wybranych warzyw kapustnych oraz ziół. Wiele z tych roślin można sadzić nie tylko na zagonach, ale także na podwyższanych grządkach czy w donicach. Gdy w końcu na dobre się ociepli, warto zadbać o to, by taras lub balkon stał się przyjemnym i przytulnym miejscem do spędzania wolnego czasu na świeżym powietrzu. Można na nim ustawić leżaki lub wybrane meble ogrodowe, zadbać o dekoracyjne detale oraz oczywiście o wybrane ulubione rośliny kwitnące lub ozdobne z liści. O roślinach ozdobnych z liści, które można posadzić w zewnętrznych donicach, pojawił się już film na naszym kanale Ogród na co dzień w niedzielę. Kolejny pojawi się w tym tygodniu. Taras lub balkon latem staje się przedłużeniem domu lub mieszkania. To nie tylko miejsce relaksu, ale także często miejsce towarzyskich spotkań, zabaw czy spożywania posiłków.
Chociaż w tym przeszkodzić może obecność dużej ilości mrówek. Przeszkadzają one często w biesiadowaniu na tarasie czy piknikowaniu na trawniku. Niektóre gatunki mrówek kąsają. Mogą być też uciążliwe na nawierzchniach z kostki brukowej czy betonowych płyt tarasowych, ponieważ wypychają piasek ze spoin między kostkami, tworząc puste przestrzenie. Kostka może wtedy się zapadać lub chwiać. Niekiedy mrówki zaczynają wchodzić też do domów. Żeby temu przeciwdziałać, możemy użyć przykładowo preparatu na mrówki w postaci bezzapachowego mikrogranulatu, który rozsypuje się w miejscach przebywania niechcianych mrówek, na ścieżkach ich przemieszczania się, w szczelinach i szparach w pobliżu gniazda. Tego typu mikrogranulat może być stosowany zarówno w ogrodzie, jak i we wnętrzach, jeżeli mrówki dostały się już do domu. Na zewnątrz najlepiej go zastosować, gdy zapowiadanych jest kilka pogodnych, bezdeszczowych dni, żeby mrówki zdążyły go pobrać i zanieść do gniazda do królowej. Stosując preparaty chemiczne, zawsze zapoznajmy się z instrukcją na opakowaniu i kierujmy się dokładnie podanymi tam wskazówkami i informacjami. Maj to miesiąc, kiedy wystawiamy do ogrodu lub na balkon rośliny śródziemnomorskie, takie jak na przykład cytrusy, oleandry, figi, bugenwille czy oliwki. Jeżeli były zimowane w chłodnym pomieszczeniu, nie wymagają hartowania. Jeżeli zimę spędzały w domu, wymagają stopniowego przyzwyczajania do warunków panujących na zewnątrz, co nazywamy hartowaniem roślin. Jest to też dobry moment, żeby przesadzić do większych pojemników te okazy, które tego wymagają. Życzymy pięknego, przyjemnego, ciepłego już tygodnia i zapraszamy na kolejny tydzień w ogrodzie już za tydzień oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.